Ogólnie jednak zrezygnowałam z rysowania FNAFa i wybrałam sobie Amity. I ja zrobiłam to tak, że normalnie sobie postawiłam telefon i tak zaczęłam po prostu rysować sobie. No bo FNAFa mi się tak za bardzo nie chciało rysować. No, z tego mi tak wyszło, bo potem nie wiedziałam, jak tutaj resztę z tych tutaj drzew zrobić, te takie drzewa. Sobie narysowałam jeszcze tam, bo tu była odcięta <laughs> ręka, normalnie tu jej odcięli rękę. Dobra, teraz to sobie pomalujemy. Tylko chyba tutaj sami, o, idealnie sobie wyszło miałam. Dobra. I pomaluję sobie teraz włosy pisakiem, bo kredką mi się nie chce. Nawet ładnie to wygląda. Teraz. Tak. W pierwszym sezonie ona bardziej to ma różowy, więc maluję jej to na różowe. Jeśli słyszycie jakieś krzyki, to mój brat. Więc no. Kurde, maluję to chyba na czarno, bo trochę wygląda tak, znaczy na fioletowo. O, akurat to od razu miałam fioletowy. Poczekajcie, zaraz wracam. Dobra, jestem ogólnie. Chciałam to trochę naprawić, no ale nie wyszło tak dobrze tutaj. Tutaj. Nie wyszło tak dobrze. Dobra, teraz, bo ja to robię na szybko. Teraz to tu szybko maluję. Tu jakoś światło na byle jak. Czarny, czarny, czarny. Teraz to jakoś pomaluję.
Boże, ale mi się tu pomyliło teraz. Boże, dajcie mi lepszy czarny, lepszy czarny, lepszy czarny. Wiecie co, ja to po prostu ołówkiem pomaluję. O, nawet lepiej. W ogóle jeszcze jadę do teatru. Do Myślenic, bo jest u nas pielgrzymka taka. I to wygląda teraz jak taki jeden wielki but. Jeśli ktoś będzie się z Was pytał, czy no, dalej będę pokazywać twarz, mimo że pokazuję. Może do tego wrócę, ale w większości pewnie moje odcinki będą w maskach. Oczy. I teraz białą w sumie zostawię. Gumka. O, ten fioletowy. O, jeszcze, jeszcze. Brązowy, brązowy. Lecimy. Brązowy, brązowy, brązowy. Tak, to jest brązowy. Dobra. Mam tak jakby ją pomalowaną. Proszę bardzo. Wygląda nawet git. Może jakoś to poprawię, ten rysunek w ogóle. Tu chciałam coś narysować, no ale nie wyszło, bo poza tym to było takie. No porównajcie sobie to do tego. Dobra, kończę, bo mi się czas powoli kończy. Papatki!